Cześć, witam Was na kanale OziTech. W dzisiejszym filmie będziemy sobie testować tą kamerkę. Jest to kamera ośmiomegapikselowa, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że posiada algorytm wykrywania i śledzenia samochodów. I chcecie zobaczyć, jak to wygląda? Zapraszam do oglądania. Dobra, na początek zobaczcie, kamerkę mam podłączoną pod akumulator i tak samo router. No i komputer jest tylko, służy mi do nagrywania tak naprawdę. E, oczywiście jest to kamera na aplikacji CamHi Pro i tak samo można dodać ją na komputerze do programu H I P dwa P Client, który już pokazywałem nawet w tym filmie. Możecie sobie obejrzeć i zobaczyć. Wszystkie kamery na tej aplikacji, e, można dodawać w ten sam sposób. My sobie dodamy na telefon i właśnie będę nagrywał na komputerze też obraz, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. E, natomiast, e, najbardziej interesuje mnie funkcja wykrywania i podążania za samochodem. Oczywiście ta kamera też ma funkcję podążania za człowiekiem, więc na początku sobie przetestujemy, jak ona podąża za mną, a później przejedziemy się samochodem, e, być może tam w tamtą stronę i sprawdzimy, jak ona podąża za tym samochodem. Oczywiście musicie mieć na uwadze fakt, że ta kamera nie będzie podążała za szybko jadącą samochodem. To działa na takiej zasadzie, że jeżeli byście mieli kamerę, e, gdzieś umiejscowioną na domie i ch-, ktoś do Was by przyjechał na podwórko, no to wiadomo, że on nie jedzie szybko, tylko, że tak powiem, będzie się już zatrzymywał, więc ta prędkość jest już bardzo, bardzo, e, niska i kamera wtedy może wykryć i nagrać takie nagranie. E, jak również jeżeli, no nie wiem, by skręcał w prawo, w lewo samochód, to, e, kamera jest w stanie, że tak powiem, pójść za tym samochodem. Więc to działa na takiej zasadzie. Natomiast oczywiście przetestujemy to. Więc na początek dodajmy sobie kamerkę na telefon. E, na telefonie oczywiście najlepiej połączyć się z routerem. Tak jak ja mam ten router, to ja się połączę z tym routerem. Wy oczywiście w domu będziecie musieli połączyć się ze swoim routerem. Chodzi o to, żeby jak najszybciej i najłatwiej dodać kamerkę. Więc tak jak mówiłem, yy, łączymy się z siecią Wi-Fi. Ja jestem już połączony. Następnie, tak jak wspominałem, jest to aplikacja CamHi Pro. Otwieramy sobie ją.
I teraz klikamy plus, kamera sieciowa, urządzenia w użyciu, ponieważ ona już jest połączona z routerem i szukaj urządzeń w pobliżu. Znalazło mi kamerkę, więc teraz sobie klikam ją, żeby dodać. Tu nic nie zmieniam, żadnych haseł, tylko robię potwierdź, aby dodać. Mógłbym wpisać sobie nazwę kamery, natomiast robię tylko potwierdź. Mam kamerę online. Za pierwszym razem kamera będzie chciała zmienić hasło, więc sobie wpisuję na test kamery. Zmienia hasło. Hasło zmienione poprawnie. Otwieram sobie kamerkę. Robię tak, wiem, czyli chodzi, że yy, kamerka będzie się obracać. No i musicie mieć na uwadze fakt, że tutaj będzie mi lagować strasznie, więc teraz sobie dodam kamerę na komputer, żeby nagrywać z komputera. Adres I P kamery dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka dwa, Enter, admin i to hasło, które utworzyłem wcześniej. Następnie przez pogląd przez przeglądarkę mam tutaj obraz kamery. Zrobię sobie, yy, wybiorę sobie folder, gdzie ma nagrać kamerka. Car Detect może być. Robię nagraj. I w tym momencie, jak tutaj zobaczycie, nagrywa mi już ten obraz. Chodzi o płynność, tak? Natomiast jeszcze musimy sobie ustawić, widzę datę, opcję. E, tutaj sobie zmieńmy na sześćdziesiąt herców. Zapisz. Kamera się będzie przelogowywać. Jak już mamy działać, to ustawimy sobie sześćdziesiąt herców i trzydzieści klatek w tej kamerze, czyli akurat ta kamera posiada trzydzieści klatek, jeżeli ustawimy na sześćdziesiąt herców. Co to jest, co jest dobre, ponieważ jeżeli kamera ma śledzić e, obiekt, no to wiadomo, im więcej klatek, tym lepiej. Jeszcze widzę, przelogowuje się, więc jeszcze musimy poczekać. Dobra, teraz wchodzimy jeszcze raz w opcję i zmieniamy sobie na trzydzieści klatek. Robimy zapisz. Teraz tak, systemowe data czas. I tutaj wybierzmy sobie plus jeden. Warszawa. Automatycznie uwzględnij. Zapisz. Dobra. I teraz jeszcze raz robimy nagraj. No i dobra, mamy ustawione trzydzieści klatek w kamerze. Natomiast na telefonie niestety będzie mi lagować strasznie, no bo tutaj y, oczywiście będę połączony z siecią G S M. Jeżeli pójdę dalej, no to ja się już z tym routerem nie będę mógł połączyć. I zobaczcie, teraz kamera nie śledzi mnie. Otwórzmy sobie obraz na telefonie też.
Tak, mam na razie płynność. Nie będę robił tutaj jakość, bo na telefonie może nie wytrzymać. No, zróbmy może. Dobra, najwyżej będzie lagować. To nie zwracajcie na to uwagę, bo to niestety wina internetu. I zobaczcie, kamera mnie nie śledzi, tak? Strasznie lagowanie jest. Zróbmy sobie płynność. I teraz, żeby kamera zaczęła śledzić, to najpierw sobie ustawmy jakiś punkt, do którego ma wracać. Załóżmy sobie, zróbmy ten, ten punkcik, nie? Czyli ja na razie wyjdę z tego obszaru i chcemy ustawić, żeby kamera zawsze monitorowała ten obiekt i wracała do niego. Musimy sobie ustawić pozycję osiemdziesiąt osiem, zrobić ustaw. Następnie, żeby kamera zaczęła śledzić, robimy dziewięćdziesiąt siedem wywołaj. W tym momencie kamera takim skinięciem głowy potwierdza, e, ustawienie i teraz już powinna śledzić. No oczywiście, żeby to sprawdzić, wystarczy wejść w obiektyw kamery. No i kamera zaczyna nas śledzić. Jak widać, to, to działa, tak? Zaczyna za nami podążać. No i co? I teraz oczywiście jesteśmy blisko kamery, no to to nie sztuka. Yy, nawet, nawet kamery, jak widzieliście poprzednie, mają tą opcję. Nam chodzi o to, żeby podążała gdzieś tam dalej. Na początek wyłączę sobie sieci Wi-Fi. Będę działał tylko na sieci G S M. Otwieramy sobie. Mamy. No i teraz nie wiem, czy w ogóle na telefonie jest sens to pokazywać, bo tutaj router jest na sieci G S M, ja jestem na sieci G S M, więc to będzie katorga. Ale to, to są warunki polowe, więc miejcie to na uwadze. Pójdźmy sobie tutaj, w to miejsce. No tutaj to możemy sobie nawet na sto metrów przejść, albo i dalej. Zobaczymy, jak daleko. Oczywiście ma, ta kamera ma też czas śledzenia, więc jeżeli skończy jej się ten czas śledzenia, po prostu wróci do pierwszego y, punktu wyznaczonego. Możecie tam sobie od razu sprawdzać, jak to wygląda. Y, do tego jeszcze coś źle zrobiłem. Kamera jest w dole, więc do góry nie podejdzie. Ale dobra, tutaj widać, tam z daleka, z około stu pięćdziesięciu metrów wykryła kogoś. Więc śledzenie działa, nie? Śledzenie działa. Oczywiście kamera nie będzie u Was tak nisko usytuowana, będzie gdzieś na około dwóch metrach powieszona, tak? A zobaczcie, teraz jedzie samochód i samochodu nie wykryje. Widzicie? Nie wykrywa samochodu, ponieważ nie jest ta opcja jeszcze ustawiona. Trzeba tą opcję ustawić jeszcze.
No, ten za nisko jest ustawiona, zaraz to poprawimy. Weźmiemy ją troszeczkę, przechylimy, żeby też wyżej troszeczkę widziała. Zaraz poprawimy kamerkę. Dobra. Podłożyłem puszkę pod nogę i teraz troszeczkę będzie wyżej patrzeć. Więc zaraz zobaczymy. No ale też zawsze, no mówię, polowe warunki. Zawsze lepiej sobie coś podłożyć, bo oczywiście jeżeli by wysoko wisiała, no to by nie było tego problemu, nie? No tutaj, tak jak mówię, strasznie laguje. I tak to wygląda, czyli tutaj mnie śledzi bez problemu. Idę sobie w boczek i też za mną podąża. Podążanie działa bezproblemowo. No jeżeli bym wziął na jakość, no to tutaj od razu będzie się tak zacinać masakrycznie, że nie ma sensu. Będzie różnica bardzo duża. Teraz tak, weźmy sobie tutaj na płynność, żeby nam się aż tak mocno nie zacinało. Teraz, jeżeli byśmy chcieli, żeby kamera wykrywała samochody, wchodzimy sobie w ustawienia, zarządzanie alarmami i powiadomieniami i tutaj robimy typ identyfikacyjny, wybieramy to i jak widzicie, możemy wybrać rozpoznawanie pojazdów ludzkich. Głupie to, głupio to brzmi, <laughs> ktoś tak przetłumaczył, natomiast chodzi o to, żeby tutaj kamera rozpoznawała zarówno ludzi, jak i samochody, więc wybieramy z tą opcję, klikamy OK i w tym momencie kamera znowu nam się przeloguje. Musimy chwilkę poczekać. Jak kamera już się przeloguje, w tym momencie będzie wykrywać również samochody. Kamera wróciła do punktu pierwotnego i teraz jak będzie wykrywać samochody, to będzie również za samochodami podążać. Więc może najlepiej sprawdzić po prostu. Pojedźmy kawałeczek i kamera zobaczymy, czy będzie nas śledzić. Co oczywiście to będzie się nagrywać na samochodzie, już na telefonie podczas jazdy nie będę korzystał. Więc ja z telefonu na razie wychodzę. Komputer zostawiam sobie tutaj. W ogóle zobaczcie, do akumulatora mam podpięty taki regulator napięcia. Następnie z tego regulatora mam podpięty rozgałęźnik, na którym mam podpięty ten router i oczywiście nasza kamera. Dlaczego regulat-, przez regulator podłączam? Ja już miałem to podłączone ze względu na to, że e, też korzystam z, z panelu solarnego, czyli panel e, solarny, zobaczcie. Podłączamy sobie w tym miejscu Tutaj w tym miejscu akumulator, no i tutaj jakieś urządzenia typu właśnie kamera, coś w tym rodzaju. Jeżeli podłączamy panel solarny, to automatycznie nam ładuje ten akumulator. I powiem Wam szczerze, że to dobrze działa. Ja mam panel solarny chyba sześćdziesiątkę i kamera przez całe lato potrafi zadziałać. Gdzieś tam akurat sobie ptaszki obserwowałem, więc to bez problemu takie rozwiązanie jest super. Zresztą w ostatnim filmie pokazywałem Wam taki zestaw, tylko że tam był panel solarny sto watowy, więc tam to już w ogóle myślę, że to będzie spokojnie działać. To co, jedziemy się samochodem przejechać, zobaczymy, jak kamera śledzi samochód. Dobra, kamera, o, już wykryła samochód. Jak widzicie, obkręciła się na mnie. I jedziemy sobie zobaczyć, jak daleko będzie śledzić. Tam sobie kółeczko zrobimy. Jedziemy sobie dziesięć na godzinę w tym momencie, więc kamera bez problemu powinna nas śledzić. E, tak naprawdę kamera będzie śledzić samochód wolno jadący. E, szybkiego samochodu no, kamera nie, nie wyśledzi, bo e, tak szybko się nie obraca. Ale to właśnie chodzi o to, że kamera ma, e, ma wykrywać w ogóle samochody, tak? Bo jak Wam pokazywałem wcześniejsze e, kamery, posiadały algorytm tylko i wyłącznie wykrywanie człowieka. Nie śledziły samochodów. Zobaczymy, kiedy nas zgubi, czy nas zgubi. Ja teraz nie widzę na telefonie, ponieważ prowadzę samochód, więc nie używam telefonu podczas jazdy. Tak to właśnie wygląda. Cofniemy sobie, zobaczymy, czy kamera nas będzie na przykład też. Cofnijmy sobie na przykład to miejsce. Zatrzymajmy się. Tak, zobaczmy na telefonie, jak sobie stoję. Otwórzmy. Jestem na sieci G S M, nie mam sieci komórkowych włączonych. I jak widać tutaj wykrywa. Wezmę na jakość. Tablice rejestracyjne, wszystko widzicie. Więc to jest mega fajne, pomacham Wam.
I kamera teraz cofnęła, bo tak jak jej się skończy czas. I teraz oczywiście, jeżeli ponownie mnie wykryje, to znowu przybliży sobie. Też, jak widzicie, ona sprawdza w lewo, w prawo, czy, czy nie ma żadnego innego obiektu. I ponownie. I oczywiście ostrość sobie dostroi. I mnie też widać. Jeszcze bliżej. I jesteśmy z powrotem. I właśnie tak to wygląda śledzenie. Dlatego też yy, teraz kamery ogólnie będą się pojawiać właśnie z algorytmem wykrywania samochodów. I jak widzicie, ta przybliża, śledzi samochód, więc naprawdę fajna opcja. I to był taki krótki film, w którym właśnie pokazałem Wam tą kamerkę ośmiomegapikselową z śledzeniem ludzi, jak również samochodów. Następną pokażę kamerkę też ośmiomegapikselową, tylko mniejszą, pięć razy zoom, więc to nie będzie już kamera, która zbliża automatycznie zoom. Natomiast też w tym miejscu, więc nie zdziwcie się, że dwa razy pokazuję w tym samym miejscu kamerki, dwie różne, ponieważ za chwilkę ją podłączę. A jeżeli chcecie zobaczyć właśnie, jak wygląda następna kamera, pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego filmu. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!